11 lat i przyjechałeś do nas z piosenką Moja i Twoja nadzieja. To jest bardzo, bardzo piękna piosenka. Skąd znasz tą piosenkę?
Znam tę piosenkę, bo to jest klasyk polskiego rocka. Tak jest! Była napisana na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, w której ja lubię uczestniczyć.
O, to zapraszamy na Wielką Orkiestrę. Zapraszamy. A skąd do nas przyjechałeś?
Z Ipswich.
Uuu, to kawałek. I zawsze uczestniczysz w Wielkiej Orkiestrze, jak tam jest? W Ipswich już jest sztab, czy gdzieś w pobliżu?
W Ipswich uczestniczę.
Świetnie. Słuchajcie, no to oddaję Ci głos.
Spróbuj powiedzieć to, nim uwierzysz, że nie warto mówić kocham. Spróbuj uczynić gest, nim uwierzysz, że nic nie warto robić, nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Musisz odnaleźć nadzieję i nieważne, że nazwą ciebie głupcem, musisz pozwolić, by sny sprawiły, byś pamiętał, że nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Moja i twoja nadzieja uczyni realnym krok w murach. Moja i twoja nadzieja pozwoli uczynić dziś cuda. Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Nic naprawdę Nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Nic, naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Nic, naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości.
Robert Kijak, moja i twoja nadzieja! Ja nawet nie wiedziałam, że ty grasz na takim instrumencie. To nie jest wcale łatwy instrument. Skąd taki pomysł, że będziesz grał na gitarze?
Po prostu kiedyś się zdecydowałem, że chciałem grać na gitarze.
I tak po prostu. Ale nie, że widziałeś jakiś zespół i sobie myślisz, ale fajna gitara, też chcę.
Nie.
Nie, tak po prostu przyszło. No tak, wiadomo, przecież to przychodzi taki talent z góry od razu. I piosenka, mówisz, moja i twoja nadzieja, ja się tam wzruszyłam, widziałam, że publika tutaj też się pogibała, więc na pewno rozruszałaś. Dziobu, powiedz mi tutaj, jak ty się tu bawiłeś?
Robert, Robert, Robert. Super wybór utworu. Moja i twoja nadzieja. Kasia, pamiętasz? WOŚP 2021 na finał zagraliśmy to. Płakaliśmy jak dwa bobry, pamiętasz?
Płakaliśmy. <laughs>
<laughs> Za ten wybór piosenki od razu masz u mnie piątkę. Ja jestem Dziobo, ja jestem z rockowej rodziny, tak więc wiem, że to jest trudne to, co właśnie zrobiłeś.
To nie tak.
Dziękuję ci bardzo za ten występ. Naprawdę zrobiłeś super robotę, bo wiem, jak ciężko się śpiewa i gra jednocześnie. Miałem ciary. W przyszłym roku myślimy o takim małym projekcie, małym rockowym. Na pewno do ciebie zadzwonię. Świetna robota.
Dziękuję.
Super, zobacz, jeszcze powiedz mi, kochany, jak ty długo grasz na gitarze?
5 lat.
5 lat! Popatrz, jaki poważny, doświadczony młody artysta. Brawa, brawa dla Roberta!
Wyspa TV is a multicultural television from Great Britain. It is reported from many regions, debates with exciting people, talks with experts and many other programs. Wyspa TV. Welcome.